Chcesz mieć rabatę, koło której nikt nie przejdzie obojętnie? To zasadź łubin. To czysta magia. Bylina znana chyba każdemu, ponieważ nasze babcie uwielbiały łubiny. To jedna z tych roślin, która robi efekt wow od pierwszego sezonu. Kwiaty wyrastają na wysokich pędach i tworzą bajkowe wieże. Idealny do naturalistycznych ogrodów, na rabaty i do nasadzeń grupowych. Wysoki, ale nie wymagający. Wystarczy słońce i ziemia ogrodowa. Kwitnie od początku lata i jeśli go przytniesz po przekwitnięciu, to zakwitnie ponownie jesienią. Łubin potrafi rosnąć tam, gdzie nic innego nie chce. Biedna, piaszczysta gleba, wyjałowiona ziemia, dla niego to nie problem. Ale to nie wszystko. Łubin wiąże azot z powietrza i wzbogaca glebę. To dlatego rolnicy sadzą go jako poplon. Jeśli chcesz łąkę kwiatową, zasadź go z makami, chabrami i trawami ozdobnymi. Chcesz romantyczną rabatę? Połącz z piwoniami i kocimiętką. A ty też kochasz łubiny i masz je w swoim ogrodzie? Daj znać w komentarzu oraz zaobserwuj ten profil po więcej ogrodniczych inspiracji.